Dobra, we, okej. Nie! Do lawy mi spadło. Nie! Nie! Nie, gadaj! Mamy dzisiaj do zrobienia kilka ważnych rzeczy, a jedną z nich jest znalezienie Blaze Rodów i wyprawa do Netheru, żeby powoli zabijać tego smoka. Ale zanim to, moi drodzy, muszę wam pokazać, co się zmieniło na mojej wspaniałej wyspie. Przede wszystkim w końcu pozbyłem się tutaj tych wszystkich skrzynek i je przyniosłem do naszego wspaniałego domku. Idę wam to właśnie pokazać.
No witam. <laughs> Siema.
Jakiego to już skina.
<laughs> Dzień dobry.
Weź daj mi hełm.
<laughs>
Wspaniała rzecz, dobra. Jest dzisiaj ze mną, moi drodzy, Miki e, i tutaj przyniosłem sobie wszystkie rzeczy, wszystko posegregowałem wspaniale.
Witam, witam.
I tutaj jedna, moi drodzy, ważna informacja, ponieważ był stream z Minecrafta, macie go, jak coś linka do niego macie w opisie i zbieraliśmy tam diamenty, a jako już mam kill off, szczęście dwa, tych diaksów zdobyliśmy sporo i mam diamentów ponad pięćdziesiąt, dlatego dzisiaj pierwszą naszą w zasadzie rzeczą do zrobienia będzie diamentowy set, właśnie tak, robimy sobie diaksowego seta, proszę bardzo, cyk.
Wow, ale bogato.
Patrz, jak jestem bogaty, masz to w Polsce, pomarańcza dla ciebie.
Jaki ty typ. Ej, ej, ale mi się trochę należy, ja też ci pomogłem. Zbierać diamenty.
Nie. Wiaderko z wodą jest mi do niczego niepotrzebne, bo jak zginę, to umrę, to sobie wezmę na wszelki wypadek, jakbym nie dawał rady. Łuk by się przydał, ale nie mam łuku. Dobra, to niestety bez łuku sobie musi, będziemy musieli poradzić. No i co, Miki, jesteś gotowy?
Nie.
Ja też nie, słuchaj, musimy generalnie wybrać...
<laughs> Muszę wiaderko sobie zrobić.
Musimy wybrać, słuchaj, miejsce, o tutaj tego nie przynieśliśmy jeszcze, a to nieważne. Musimy, stary, wybrać miejsce, gdzie chcemy ten portal położyć. Ja, ja już to miejsce wybrałem dla ciebie, więc nie musisz podejmować tej decyzji, jak chcesz.
A, <laughs> okej, okej. Jak kopię chłop.
Szybko, co? Patrz. Dobra, Miki, jesteś gotowy na to? Cyk.
No, ta.
Cyk. Ty, bo coś przekalkulowałem chyba.
Chyba zrobiłeś tą droższą wersję tego portalu.
Nie, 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 nie. Tutaj spoko, spoko, spoko. Obi- problemy z matematyką. E, tutaj jak coś, nic nie było kopane nigdy. E, patrz, teraz powinno działać. Jak teraz zrobimy sobie... Patrz.
Co ty? Nie zadziała. Czy co ty zrobiłeś? Cztery, cztery. Coś ty zrobił za portal?
Co?
No przecież jeszcze jedną kratkę wyżej, chłop.
Ej, bez... Wielki znawca Minecraftowy, tylko tutaj. Po małych problemach technicznych udało nam się i mamy portal do Netheru. Jesteś gotowy, Miki? Hop, przytwałem terenu po raz pierwszy w Netherze. Wow, w ogóle to jest chyba ósmy, nie, jaki ósmy odcinek? To jest jakiś dziesiąty odcinek tej serii, ja dopiero w Netherze jestem. Dobra, witam, jestem. Eee...
To ci głośno.
Ale to jest ogromnie głośne, ej! Siema, weź, opanuj się. O, ale mamy, stary, fatalne! Fatalny respawn mamy!
Zrespiło nas na jakiś tego, ale to fatalna rzecz chciałem powiedzieć. Sporo expo można dostać. Dobra, mamy tu pigmeny, których bić się nie może. Mamy glowstone'a. Stary, zapisz kordy, zapiszmy kordy, co? Kordy tutaj to minus dwieście czterdzieści na trzydzieści. Pamiętaj, że jedna kratka w netherze to siedem kratek w rzeczywistości. Jezu, abym tu wpadł! Dobra, stary, musimy znaleźć jaskinię, nie? Bo tutaj... Tutaj przy...
Świątynię bardziej.
No nie, jaskinię, znaczy twierdzę, twierdzę, to jest, się twierdza nazywa.
Wow! Nie!
Wpadł tam. Tak czy nie? Wpadł tam! <laughs> Wpadł tam! <laughs>
O.
Ej, no z, dosłownie, no najgorsze możliwe miejsce w netherze, jakie jest. Mówiliście, że mam fartownego save'a, szkoda, że nether nie jest fartowny.
Dzień dobry. Gdzie ty jesteś?
Właśnie biegam i szukam twierdzy.
A to ja cię znajdę?
A minus trzysta trzydzieści na sto. Dobra, wszedłem jakoś na górę, ale nie wróżę sobie sukcesów. No tu dosłownie nie ma twierdzy, nie? No nie, i gaz do mnie wali, nie? No to fajnie. Czekaj, mogę to odbić? Mogę, o, to się da odbijać. Dobra, we, we, we. Cyk! O, zabiłem gasta! Elo, zwrot do nadawcy! Wyzwalkę ukończono, pozdrawiamy. Mamy łzę gasta do alchemii, nie wiem, czy się przyda. Jezu, boję się tych gastów, bo nie mam totalnie tego, nie mam totalnie stary łuku. Jezu, nie wiem, czy ja bym wolał nie wrócić po prostu stąd. No tutaj twierdzy tej nie widać po prostu.
Ej, ale tu eks stary, stary leci tak szybko. Z tych, tych białych.
Jest, no jak... Jak kopiesz kwarc, no wiem.
Ja się boję tych gastów.
Ja też, potężny dźwięk wydają. No nie wiem, to jest najgorszy save możliwy na świecie, to wszędzie lawa. Dobra, idę do przodu, stary, po prostu. Kopię się do przodu i mam to gdzieś. O, i znowu, i znowu te dźwięki kopani, stary, kopię.
A, to fajnie mi.
O! Okej. Stary, tu dosłownie, o nie, gaz tam jest.
O, to chyba cię słyszę, bo... Czy, co?
Słyszałeś takie... Ja! Ja!
Nie, strzał, strzelił do ciebie?
No.
<laughs> To chyba wiem.
Co tu robi kurczak? Co robi kurczak w netherze? Siemka.
Przejdź z zwykłego.
Miłego... Miłego zwiedzania netheru, panie kurczaku. To ja panu zostawię.
Ej, stój, stój! Ja widzę twój nick.
Widzisz mnie?
Nie wiem. I kurczaka widzę!
Dobra. No, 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 też widziałem. O, widzę cię, no patrz, skaczę, no chodź.
O, widzę cię.
Pamiętaj, Miki, żeby nie dotykać pigmanów, nie? Ale mi się łapa trzęsie, jak ja muszę trzymać. I to tak serio, stary, tak mi się łapa trzęsie. Na...
A, miałem ich nie dotykać!
Czy ty jesteś poważny? Co za debil!
What the fuck? Zapomniałem, że mam...
No nie bij ich teraz! Mnie będą bić, czy nie? Nie, mnie nie biją, no musi zginąć.
Nie, ja nie zginę.
Musisz zginąć, tak, musisz zginąć, bo inaczej jesteś bez szans.
Nie, wrócę do portalu.
No, tak cię będą atakować, musisz zginąć, muszą cię zabić. No jesteś skończony, nie? Brawo, Miki, ale jesteś dobrym zawodnikiem tutaj.
Nie! Jestem skończony.
Wow, a mi się łapa trzęsie, jak jestem nad lawą. A
Nie wiedziałem, że jak się uderzysz jednego, to cała kurde ci gmara bije.
no.
Jest takie słowo gmara?
A, powiedz, powiedz, Chmara, powiedz mi tak, dlaczego miałbym do ciebie mówić nie atakuj ich? Dwie sekundy wcześniej.
Ale ja nie wiedziałem, że to tak działa.
No nie wiem, dzban stulecia. O! Mam twierdzę, Miki! Znalazłem twierdzę.
O, to poczekaj na mnie.
Dobra, nie zginę, nie? Dobra, nie zginąłem. Siemka, pigmeni.
Nie dam, nie oddam mojego expa. Nie oddam.
Stary, ile ma... No nie, jest... Nie wiem, nie mam pytań do ciebie czasami.
Przepraszam. Jezu, milion dzwoni mnie, dzwoni, broni mnie.
Pigmenami! Z pigmenami! Z pigmenami trzeba pokojowo, to są kumple twoi, byku.
Wiem właśnie, ale nie wiedziałem. O, zginął obok portalu, ale wpadnie do lawy?
<laughs> Został zabity przez świnia zombie. <laughs> Nie robiłeś nic jaksowego, prawda?
Nie.
Robiłeś coś jaksowego, nie wiem, Miki. Co?
Ej, oni dalej mnie gonią, ty miałeś rację, ty chamie.
No jasne, że ci będą dalej gonić, no Boże!
No ale skąd ja miałem to wiedzieć?
Jak można atakować pigmena w nederze?
No, ja nie gram aż tak, nie jestem...
Atakowanie pigmena w nederze to jak, nie wiem, pogodzenie się ze śmiercią. Dobra, udało mi się znaleźć jaskinię. Teraz jak się tutaj dostać w miarę cywilizowany?
Dobra. Poszedłeś do Netheru z debilem.
<laughs> Przynajmniej się przyznał.
Jezu, no mów mi takie informacje przed.
Powiedziałem ci, nie atakuj pigmena i pół minuty później to zrobiłeś.
<laughs> Mniej niż pół minuty, po pier... Ale skąd miałem wiedzieć, że cała... Wszyscy mnie będą.
Okej, mamy blaze rody, znaczy blazery, czy jak to tam się mówiło.
E, jest mi smutno.
Jak twoje te mogły do lawy wpaść? Dobra, siemka. Czy mogę już odzyskać wolność? Halo? Okej, dobra, wkopałem się centralnie. Centralnie tutaj tego. Tarcza jest ubrana, więc jest kozacko. Dobra, mamy księgę. Potworna forteca, tak zwana. Możesz nie oddychać tak głośno, byku? No.
Czy ja?
Nie, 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 mówię do...
Z jakiej nienawidzę lawy, hot...
Dobra, mamy, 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 prosto w ogień, kozacko. Ile z tego się robi tych rzeczy? Dwa! A potrzebujemy jedenaście. O kurde, Witcher! Dobra, mam go. Kurde, kość wypadła. On z niego lecą, to jest cool tego i z tego da się zrobić chyba tego, jakiegoś takiego moba potężnego. Czy coś w tym stylu. Dobra, błagam, nie wydawajcie tych strasznych dźwięków, please. Nie wiem, dźwięki gastów są zrobione na bazie jakichś jęków ludzi, chyba.
Dzieci chyba takich.
Muszę zaatakować, kurde, tylko i wyłącznie go. Okej, mam go. Nic nie wyleciało, kurde. O, wyleciało, jest! Kości zostały rzucone. Mam czaszkę witcherowego szkieleta, dobra. Czyli za niedługo możemy zrobić jakąś potężną walkę tutaj. Respcie się! Respcie się, jakby końca nie było.
Dobra, jest kolejny. Potrzebuję tego około jedenastu, dwunastu, więc no. W ogóle łatwa ta misja w Netherze, póki co się wydaje. Bez w ogóle problemu żadnego.
No! Też tak uważam.
<laughs> No z jedną kulą u nogi, no ale to tam do przeżycia. <laughs> Siemka, we- możesz się zrespić? Czemu one się respią tak rzadko? Dobra, we, okej. Nie! Do lawy mi spadło! Nie! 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 Gadaj!
Wpadłeś do lawy.
Wpadłem do lawy. Może przeżyję, może przeżyję. Kiedy to, gdzie jest ten koniec? Jestem, dobra, przeżyję, przeżyję, muszę przeżyć. Jestem, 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 przeżyłem! Co mnie rozwaliło? Dobra, żyję, trzy jabłka. No, bezproblemowa misja w Netherze. Nie, zostawcie mnie w spokoju. Jezu, jak dobrze, że miałem jabłka. Jak dobrze. Już myślałem, stary, nie, że stracę to wszystko. Ten kilof. No, stracę to chyba. <laughs> Nie, tu nie działa. No nie, lecz mnie, proszę. Błagam cię, gro. Nie, no nie mów, że ja zginę. Nie mów, że ja zginę od tej lawy. Jest. O mój Boże. O mój Boże. O mój Boże. O, Miki, pomóż.
<laughs> No nie, stary. Nie wiem, sobie kopię kwarc.
O mój Boże. Zawał. Co to robi?
Fajnie, że ci się udało przeżyć. To troll to był, czy co?
Nie, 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 nie. Wyszedłem z tej lawy i zobaczyłem pillagera, który stoi sobie w lawie. Fajnie to wygląda. Ja nie mogę, naprawdę. A mi serce bije teraz. Zawał. Nie wiem, co mnie zrzuciło do tej lawy, ale nigdy więcej się nie wychylam, nie? Nigdy więcej. O Boże.
Jezu, jaki... Nie chcę mówić.
Ja dostałem zawału prawie, stary. Boże, jestem cały czerwony, nie?
Zbieram sobie kwarc, żeby zbić trzydziesty level i zrobić sobie taki kill off.
<laughs> Co za chłop. Zero pomocy. Wiesz co, ja sobie nawet zrobię tak na wszelki. Okej, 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 zrespił się. No i znowu mnie podpalił, ty. Ej, jak to bije! Dobra, nie, ja chyba idę stąd, serio. Ten gaz cały czas dźwięki wydaje.
Tylko mówię ci, że nie zrobiłem nic geksowego, a zrobiłem kill off, ale jest.
No, tyku.
Uch.
Jeżeli ja nie mogę podchodzić, to podejdź do mnie! Okej, przyblokowałem to. Nie, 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 tak nie możemy, tak nie możemy. Ja nie mogę, dobra, mówiłem, że jest łatwo, powiedziałem, że jest łatwo, ja już nigdy w życiu tak nie powiem, nie? Gdzie ty jesteś, typie? Który miauczy mi od pół roku.
Ja?
No nie, jakiś frajer mi miauczy cały czas. O nie, dwa blazery.
To prawie niechcący tego uderzyłem.
O nie, palę się, palę się, palę się, znowu się palę, znowu się palę, znowu się palę, znowu się palę.
No, no, no. Wystrzel. Przecież zdodżowałem to. Dobra, mam cię. Przeżyłem. Ale nic mi nie dali, kurde, dajcie. O nie! Palę się, palę się, znowu się palę. Miki, chodź tu, bo ja nie dam rady sam.
<laughs> Ale nie mam jak, bo ja cię nie znajdę, nie ma bata.
Ja idę chyba koksa zrobić, nie?
Możesz wrócić, możemy wrócić razem, pójść do świątyni.
Nie wiesz co, bo koksy dają fire protection.
No wiem.
Nie respię się póki co. Ała, znowu zostałem.
Możesz wrócić do portalu, jeśli ten i po prostu razem pójdziemy jeszcze raz. To, to chyba, że tak...
Nie denerwuj mnie nawet. Nie wychodzę bez dziesięciu tych rzeczy. Wyleciał, dobra, będę mógł to...
Ja już mam szesnasty level.
Będę mógł to podnieść, dobra, będę mógł to podnieść. Czego to się niszczy z tego? O, jest kolejny. Jeszcze jeden atak? Dobrze, mam cię. Dobra, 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 mam. Mam sześć, jeszcze dwa. Muszę dwa blaze rody dostać i koniec. No dawaj, dawaj, resp się, resp się, resp się, dobra jest.
Prawda?
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra, mam cię. Jezu, ale ja szybko żarcie tracę. Ja już nie mogę spać, stary, nie? A ten gaz nie wiadomo gdzie jest. Dobra, mam, mam dwanaście, idę do bazy. O nie, zrespił się. Nie denerwuj mnie nawet. Nie denerwuj mnie nawet, dobra, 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 dobra. Uwaga, mnie tu nie było, ty się nie resp, proszę. Dobra, mamy czternaście nawet. Dobra, Miki, gdzie był spawner, pamiętasz kordy?
Musi mówię, bo ja jestem obok. Eee, minus dwieście dwadzieścia osiem i trzydzieści cztery to ostatnie, a to przedostatnie osiemdziesiąt.
Minus dwieście dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery. O nie, tu się trzeba przedostać na drugą stronę. O nie. Miki, potrzebuję twojej pomocy najszybciej jak to jest możliwe. Eskorty, tu mi gaz gdzieś lata.
W jaki sposób? Ja wpadł do lawy. No sto.
Ja widzę, stary, przed sobą tylko...
To... Ja widzę samą lawę!
Ja też. Dałem sobie maksymalne czanki i też widzę tylko lawę.
No, no to jest problem, chłopie. Ja tak samo. To ja ci nie pomogę. No to będziesz musiał po prostu przejść. Chyba że... Nie, no nie.
A! Nie!
O nie.
Koniec mój! To jest mój koniec! Nie!
Nie. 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 Nie.
O nie. Jak ja tam wpadłem? Przecież byłem na shifcie. Ja nie mogę. Cały mój sprzęt, cały mój exp, wszystko. Wszystko spłonęło. <laughs> dwadzieścia dwa diaksy.
Miałeś ze sobą dwadzieścia... Aha, bo zbroję dziś zrobiłeś. Ha!
Tyle zostało.
Nie.
<laughs> Nie. Nie wierzę w to po prostu. Po prostu w to nie wierzę. Ja nie mogę.
I co mam zrobić, bo nie wiem, ja mam ten odcinek skończyć? Jestem mentalnie dobity, stary, dobity. Jestem po prostu dobity. Ja mam dość, ja mam dość. Ja mam dość, jestem tak zdesperowany. I ja nie mogę. Cały mój dobytek minecraftowy, calutki. Cały dobytek w tamtym portalu zginął. Przynajmniej mam ciebie, Bob. Ma Bob, żyjesz? Powiedz, że żyjesz, Bob, proszę. Przynajmniej mam Boba i mojego kumpla. Drugiego Boba.
Kiedy idziemy znowu do Netheru?
Nie denerwuj mnie nawet.
<laughs>
Straciłem wszystko. Straciłem dosłownie wszystko, Miki. Starczyło, żeby, starczyło się, żeby się, żeby się tu dozbierać jakimś prawem.
Nie no, nie wszystko.
I tylko tyle. Czemu itemów nie mam? O, jednak miałem, jakiś bóg był. Cel jest jeden. Mogłem stracić itemy, ale nie poddam się. Zdobędę te Blaze Rody.
Jezu!
Dobra, no jestem tak beznadziejny, że nie potrafię własnej fortecy, którą znalazłem, znaleźć na nowo.
A nie, czy nie zapisałeś ich kordów?
No właśnie myślałem się, że znam, bo było blisko gdzieś, a one jednak w jakimś innym uniwersum chyba żyją.
Gdzie ty jesteś? Ty tak spadłeś?
Tak. Ty... No ja już nie mam nic do stracenia, Miki. Wszystko, co miałem, poszło się. A dobra. A ja mam to gdzieś. Ja wychodzę. Ja wychodzę. Ja wychodzę.